Dla miłośników kawy mam bardzo dobrą wiadomość, także zostańcie do końca, bo w tym filmie dowiecie się, dlaczego warto jest pić kawę i obarę, obalę parę mitów związanych z kawą, mianowicie to, że kawa wypłukuje minerały i pewnie wiele razy się spotkaliście, że przez kawę możecie się pozbyć magnezu, a nie wiem, czy wiecie, że kawa, poza tym, że z jednej strony wypłukuje, ona też dodaje magnezu i dodaje magnezu do naszej wątroby, który jest bardzo tam potrzebny. Więc ogólnie kawa jest zdrowa, może nie w ilości dwadzieścia filiżanek, ale nawet jak pijecie tych kaw kilka dziennie, to dla waszego organizmu to jest wskazane. Kawa była z nami od lat i są różne badania na temat kawy, że ona jest naprawdę ok. Także wiem, że duża dezinformacja pojawiła się w tym, że kawa jest szkodliwa, że odwadnia i tego typu rzeczy. No prosta rzecz, no nawet jeżeli kawa was w jakiś sposób odwadnia, to nawodnijcie się i wtedy będzie zachowany balans. Czyli pijcie wodę i pijcie kawę, a dodatkowo jeszcze sobie dorzućcie na przykład dobre minerały. Natomiast jeżeli chodzi o kawę, to z moich informacji już takich pogłębionych od Petera Winklera, który jest terapeutą ondulacyjnym i zbadał temat kawy, wynika, że jeżeli chcecie zadbać o najlepszej jakości kawę, to nie kupujcie kawy zmielonej, która jest rozwietrzona, nie wiadomo ile leży, tylko pierwsza rzecz, kupujcie kawę w ziarnkach. Druga rzecz, patrzcie na datę wypalenia tych ziarenek kawy, bo jeżeli kawa jest wypalana do trzech tam miesięcy, czterech, no to jest jak najbardziej ok, ma te wszystkie super dla nas właściwości. Jeżeli natomiast kawa jest zwietrzona i była dawno temu wypalana, to te właściwości są coraz mniejsze i nie mamy tych efektów, które byśmy chcieli uzyskać po kawie. Trzecia rzecz, to najlepszym sposobem na podawanie kawy jest ekspres ciśnieniowy z takiej kolby. I wtedy ja na przykład robię to tak, że sobie biorę ziarenka kawy, mielę świeżo w młynku, bo fajnie jakby po zmieleniu tych ziaren zaparzyć tą kawę do pięciu minut, bo wtedy ona zyskuje na tych właściwościach dużo bardziej. I wtedy na przykład jak macie możliwość takiego kolbowego ekspresu do kawy, to zaparzcie sobie tą kawę. I wtedy ta kawa będzie dla Was, kurczę, luks ekstra cudowna. Natomiast nie dajcie sobie nigdy powiedzieć, że kawa jest szkodliwa i to jest takie zło, bo to jest jeden z mitów, który krąży, a trzeba wykorzystać dobrodziejstwo, które mamy z natury, jaką jest kawa. Także wszystkich kawoszów pozdrawiam i powiem Wam, że ja sobie lubię wypić kawę, dobrą kawę i taką serwuję. Nawet wolę kupić tą kawę droższą i wypić jej mniej, niż jej pić po dwadzieścia filiżanek słabej jakości, bo pamiętajcie, że liczy się tutaj jakość, a nie jakość.
I tym miłym akcentem pozdrawiam Was cieplutko. Jeżeli film Wam się podoba, to proszę Was o serduszko, komentarz, prześlijcie go dalej i do zobaczenia niebawem. Cześć.